Janusz A. Zajdel. Dokąd jedzie ten tramwaj? Zbiór opowiadań fantastycznych. Feniks, 1965 rok. Szosa była podniszczona i z rzadka tylko spotykały się na niej pojazdy zdążające w przeciwnym kierunku. Na przestrzeni ostatnich kilku mil wiodła pośród wysokiego, gęstego lasu, bez śladów jakiejkolwiek gospodarki. Miejscami samochód przysiadał mocno na wyrwach w asfalcie. Braid lubił takie drogi, zacienione lasem i prawie puste. Tego właśnie szukał, wyrywając się z rozżarzonego o tej porze roku miasta Merton. Pozostawiając daleko za sobą duszne zaułki, sale wykładowe i laboratoria, miał wrażenie, że zmienia skórę, że spłukuje z siebie całoroczny nalot zmęczenia. Wiedział, że te pierwsze godziny ucieczki są najprzyjemniejsze z całego urlopu. Potem w bezczynności powrócą znowu te wszystkie problemy, o których pragnął teraz nie myśleć. Machinalnie omijając co większe dziury w szosie, wpadał bezwiednie w łańcuch myśli, który, wiedział o tym podświadomie, doprowadzi go wcześniej czy później do rozważań przerwanych przed kilkoma godzinami tak zdecydowanie wyjazdem na urlop. Nie zastanawiał się, dokąd prowadzi droga. Było mu obojętne, gdzie spędzi te kilka tygodni. Droga jest zła. Nie wiadomo, dokąd prowadzi. Ale na pewno gdzieś nią można zajechać. Inaczej nie byłoby drogi. Każde działanie poznawcze jest taką drogą w nieznane. Nie wiadomo, ku czemu zmierza. Czasem mogą to być bezdroża i wertepy. Czy w nauce jest tak samo? To znaczy, czy trudna, najeżona przeciwnościami droga zawsze prowadzi do jakiegoś kaczego dołu, do fałszywych, bezsensownych wniosków? Jadąc na wycieczkę, można sobie pozwolić na podróż w nieznane. Ale jeżeli chodzi o rozszerzenie ludzkiej wiedzy, to czy można pozwolić sobie na trwonienie cennego czasu na bezcelowe, ślepe poszukiwania? Wszelkie rozważania nad sensem poznawania świata są oczywiście najbardziej chyba sporną sprawą filozofii nauki. Ale skoro już raz wybrało się drogę badacza, zbaczanie z tej drogi, wszelkie wahania są niekonsekwencją. Jak więc w tym świetle przedstawia się sprawa nieczęstych graktyków, które pożarły mnóstwo cennego czasu co najmniej kilkunastu poważnym i rozsądnym ludziom, aby wreszcie pozostać zagadką do dziś nierozwiązaną. Każdy, kto miał z graktytami do czynienia, z pewnością wyrobił sobie na ich temat takie czy inne zdanie. Ale tylko autorzy opowiadań fantastycznych mogą sobie pozwolić na stawianie hipotez bez przyzwoitego uzasadnienia. Braid miał także swoją prywatną hipotezę, ale to było bez znaczenia. Graktyty, te kosmiczne orzechy, jakie nazywała prasa, kamienie, które spadły z nieba, pozostały tylko tym, czym były od początku. Piekielnie twardymi kamykami wielkości orzecha laskowego barwy brudno-fioletowej.
Pierwszy graktyt znalazł turysta podczas wycieczki górskiej. W czasie jego nieobecności w namiocie jakiś pocisk przebił płótno i gumowaną podłogę, wbijając się w ziemię na głębokość kilkunastu cali. Graktyt spadł prawie pionowo z góry i to właśnie zaciekawiło wycieczkowicza. Wykopał oczywiście kamyk i opowiadał o tym koledze dziennikarzowi. Po ukazaniu się notatki w prasie zaczęła do redakcji płynąć nieprzerwanie istna lawina żwiru i kamieni, mniej lub bardziej odpowiadających opisowi fotografii zagadkowego znaleziska. Spośród stosu kamyków bez trudu udało się wybrać kilkanaście, których identyczność z pierwszym była zdumiewająca. Każdy szlif, każda krawędź powtarzały się niezmiennie we wszystkich okazach. To było nie do wiary, jeśli się weźmie pod uwagę, że nadsyłano je z najbardziej odległych od siebie części kraju. Przeważnie odnajdywano je na twardym podłożu, na betonowych płytach lotniska, na skałach, na szosach o twardej nawierzchni. Zewnętrzna powłoka graktytu była tak twarda, że nie dało się rozciąć, ani nawet odłupać choćby drobnego odłamka. Kosmiczne ich pochodzenie było hipotezą prasy i dlatego przekazano je astrofizykom. Ci z kolei zasięgli opinii różnych specjalistów. Poddano więc graktyty wszechstronnym badaniom, które niczego nie wyjaśniły. Próbowano nawet zmiażdżyć jeden z nich między okładzinami z najtrwalszej stali, pod prasą dającą jakieś fantastyczne ciśnienia. Okładziny popękały, a graktyt wyszedł bez szkody z tej operacji. Wreszcie cały materiał naukowy wraz z kilkunastoma orzeszkami oddano do zgryzienia największemu elektromózgowi w Instytucie Problemów Ogólnych. Tu zetknął się z nimi Braid, który kierował grupą cybernetyczną. Tydzień trwało programowanie, a po kilku dniach pracy maszyna zażądała dalszych danych, których Braid nie był w stanie jej dostarczyć. Jednym słowem znaleziono się na powrót w punkcie wyjściowym. To było zresztą do przewidzenia, bo żadna maszyna nie jest w stanie stawiać sobie samodzielnych hipotez, szczególnie przy tak skąpej wiedzy o przedmiocie. Braid przebiegał raz jeszcze myślami całą stosunkowo niedługą historię graktytów. Pierwszy znaleziono niespełna półtora miesiąca temu. Od tej chwili wiele ludzi przeklinało je za stracony czas, za zawracanie głowy i tym podobne. Niemniej zagadka kusiła swoją tajemniczością i przeczuciem rewelacyjnego rozwiązania. Tylko czy to rozwiązanie istnieje w zasięgu możliwości nauki? Zastanawiał się Braid, omijając kolejną dziurę w asfalcie. Jeśli się przyjmie za pewnik kosmiczne pochodzenie graktytów, to nieograniczona wprost różnorodność możliwości sprawia, iż nie wiadomo nawet, w którą stronę skierować poszukiwania.
Asfalt urwał się niespodziewanie, przechodząc od razu w niebrukowaną przecinkę leśną, rozjeżdżoną kołami ciężarówek. Tu dopiero Braid przyłapał się na niedozwolonych rozważaniach i postanowił lepiej pilnować swoich myśli, gdyż urlop z galaktytami w głowie mijałby się z celem. Włączył radio i skupił całą uwagę na prowadzeniu wozu. Po prawej stronie drogi ukazała się duża żółta tablica informująca, że wstęp do lasu jest zabroniony. Przez zarośla, miejscami przerzecone, widać było ogrodzenie z podwójnej siatki. Po przejechaniu jeszcze kilkuset yardów Braid zauważył na szosie sylwetkę wartownika z pistoletem maszynowym przewieszonym przez ramię. Żołnierz stał na rozstawionych szeroko nogach i jakby od niechcenia kiwał trzymaną w prawej dłoni biało-czerwoną tarczą do zatrzymywania samochodów. Nie ma przejazdu, powiedział głosem znużonym, gdy Braid zahamował o kilka yardów przed nim. Pot spływał mu po szyi spod wysokiego hełmu. W tej chwili i Braid poczuł, że otacza go galareta ciężkiego, nieruchomego powietrza. W taki upał stanowczo o wiele przyjemniej jest czuć na twarzy pęd powietrza podczas jazdy. Dlatego Braid zniecierpliwił się nieco, że utrudniają mu podróż. Nie było żadnych znaków zakazu wjazdu, burknął tonem pretensji. Od wczoraj wyjątkowo. Trzeba wrócić o 2 mile i skręcić na prawo, drogą do Montereau. Dobrze, że tylko dwie, pomyślał Braid, przekładając dźwignię na wsteczny bieg, aby zawrócić na wąskiej w tym miejscu drodze. A cóż to się stało? Spytał. Manewry jakieś? Nie, tylko... Zaczął żołnierz, ale zreflektował się po chwili i służbowym już tonem dodał. Tajemnica wojskowa. Aby zamaskować jakoś swoje przekroczenie przepisów, bo przecież wdał się w konwersację z osobą postronną, albo też po prostu z ciekawości, powiedział. Pan pozwoli dokumenty. Oglądał je dość długo, odczytując półgłosem. Docent William Braid, Instytut Problemów Ogólnych, Merton. Spojrzał na Braida, potem jeszcze raz na legitymację i powiedział. Tak, niech pan zaczeka chwilę. Zszedł z drogi w kierunku zarośli, skąd wydobył przenośną krótkofalówkę. Przez chwilę rozmawiał z kimś półgłosem, potem podszedł do samochodu i powiedział. Major prosi, żeby pan był łaskaw skomunikować się z nim. Oni dziś rano telefonowali do was, to znaczy do instytutu. Nic pan o tym nie wie? Od dziś jestem na urlopie, ale co to za tajemnice? Tak dokładnie to ja nie wiem. Co się stało przy czwartym kontenerze? Major panu dokładnie powie. Mówiąc, podrzucał na dłoń jakiś mały, zaokrąglony przedmiot. Braid patrzył mu na rękę jak zahipnotyzowany. Skąd pan to ma? Ten kamyk? A, znalazłem chyba gdzieś. Proszę mi to dać. Ależ oczywiście, jeśli się panu na coś przyda. To był graktyt. Jeszcze jeden do kolekcji. Prześladuje mnie to draństwo, nawet tu, pomyślał Braid, chowając kamyk do kieszeni. Był zaciekawiony. Cóż to za historia? Czego chce wojsko od instytutu? Co tu się właściwie mieści? Spytał, wskazując las i ogrodzenie.
To pan nie wie? Centralny magazyn izotopów promieniotwórczych. Niech pan pojedzie jeszcze pół mili naprzód. Tam będzie brama wjazdowa i wartownia. Oni już wiedzą, że mają pana wpuścić. Major był ujmująco grzeczny, choć wyraźnie przejęty sytuacją, którą ocenił jako niebezpieczną, bo niewyjaśnioną. Mamy tu, mówił, wielkie ilości materiału promieniotwórczego. Wszystko to załadowane jest w betonowych, izolowanych ołowiem pojemnikach, zbudowanych w kształcie studzień. Teren jest rozległy. Sama trzecia strefa, w której panuje promieniowanie powyżej dopuszczalnego natężenia, rozciąga się na powierzchni 4 mil kwadratowych. Wszelkie operacje sterowane są tam oczywiście zdalnie, ze stanowiska położonego w pierwszej strefie, czyli tu. W drugiej wolno przebywać tylko w ochronnej odzieży i to przez ograniczony czas. Niech pan sobie wyobrazi, że tam w jednym z pojemników coś się rusza. W pierwszej chwili myśleliśmy, że może niedźwiedź albo inny zwierzak leśny wpadł do betonowej studni. Właśnie do tej, w którą załadowaliśmy przed kilkoma dniami pokaźną ilość strontu, 90. Ale takie przypuszczenie nie ma sensu. Pojemnik był przedtem co prawda otwarty, ale przed napełnieniem sprawdza się przecież wszystko dokładnie za pomocą kamer telewizyjnych. Cały załadunek też jest kontrolowany na monitorze. Nic nie mogłoby ujść naszej uwagi. No, chyba że byłaby to leśna mysz, ale nie zwierzę, które potrafi unieść 2 tony betonu. Bo właśnie wczoraj jeden z obserwatorów zauważył przypadkiem, przez telewizję ma się rozumieć, że pokrywa czwartego pojemnika uniosła się kilkakrotnie na wysokość kilku cali i opadła na powrót. Jakby ktoś, czy raczej coś, nie mogło jej wyżej podźwignąć, usiłując się stamtąd wydostać. Może to naprawdę jakieś większe zwierzę, powiedział Braid bez przekonania. Ależ, panie profesorze, mowy nie ma, aby jakikolwiek żywa istota wytrzymała kilka dni w takim promieniowaniu. A pojemnik został zamknięty prawie tydzień temu. Cóż my wiemy o promieniowaniu? Zauważył zdawkowo Braid. Upał zupełnie pozbawił go chęci do zastanawiania się nad najciekawszą nawet zagadką. A może temu żołnierzowi coś się przywidziało? Teraz takie upały. Mogło mu się wydawać. Zgoda. Jemu tak, ale kamera filmowa nie uległa złudzeniom. Ruchy pokrywy powtórzyły się jeszcze dwukrotnie, wczoraj i dziś. Kamera pracowała przez cały czas i zarejestrowała dokładnie wszystko. To wyglądało jak podskakiwanie pokrywki na garnku z gotującą się zupą. Więc może jakiś gaz się tam wywiązuje. To niczego nie tłumaczy. Pojemniki nie są hermetyczne. A zresztą, czy pan sobie wyobraża, jakie ciśnienie musiałoby tam panować, żeby unieść taki ciężar? Nie, to na pewno nie jest taka prosta sprawa. Dzwoniłem do sztabu i do waszego instytutu. Obiecali przysłać komisję, ale wydaje mi się, że lekceważą sobie tę sprawę i nie spieszy im się. W ten sposób wszystko pozostaje na mojej głowie.
Dlaczego nie kazał pan po prostu unieść pokrywy dźwigiem? Macie, zdaje się, możliwość operowania kamerami w ten sposób, by zajrzeć do wnętrza. Nie chciałem niczego ruszać do przybycia komisji. Po co ryzykować jakieś fałszywe posunięcie? Widzę, zauważył Braid z uśmiechem, że ma pan jakieś przypuszczenia, hipotezy. No, niech pan się przyzna. Co się panu narzuca? Major spuścił wzrok i powiedział szybko. Nie, nic nie wiem, niczego nie przypuszczam. Siedzieli przez chwilę w milczeniu. Bo gdyby założyć, że to coś siedziało tam przedtem, powiedział major, jakby kontynuując rozmyślanie, to należałoby przyjąć, że rozrosło się z maleńkiego do niebywałych rozmiarów. Mysz nie mysz. Degeneracja organizmu pod wpływem promieniowania jądrowego. Nie, to nonsens. Radiacja nie może mieć takiego wpływu na żaden białkowy ziemski organizm. Braid nalał sobie szklankę wody z karafki i sięgnął do kieszeni po proszek od bólu głowy. Dłoń natrafiła na mały, okrągły przedmiot. Braid drgnął i pośpiesznie wydobył graktyt z kieszeni. Trzymając go w palcach, wpatrywał się weń z miną, która musiała się majorowi wydać podejrzana, bo patrzył chwilę zdumiony na docenta, a potem zapytał. A cóż to? Braid myślał tak intensywnie i bezładnie, że nie dosłyszał pytania. Czyżby to było możliwe? Przypuszczenie cokolwiek fantastyczne, ale dlaczego nie miałbym tego sprawdzić? Czy pojemnik ma betonowe dno? Zapytał. Nie, z betonu są tylko ściany, na głębokość 24 stóp. Do połowy wypełnia się pojemnik miałkim piaskiem dla odprowadzenia wilgoci. Tu jest zresztą dość suchy teren. W jakiej postaci był ten strąd? Prawie czysty węglan. Pakowany w małe puszki. Pan rozumie, trzeba przewozić po trochu ze względu na aktywność. Ale nie rozumiem, jaki to ma związek z... Zaraz, zaraz. Ja też jeszcze prawie nic nie rozumiem. Głos Braida drżał z przejęcia, ale jeśli pan pozwoli, zaraz panu przedstawię moje przypuszczenie. Pytał pan, zdaje się, co to jest. To jest graktyt. Musiał pan słyszeć tę nazwę. Kilka tygodni temu głośno było o tym w prasie. Są podejrzenia, że to spadło z nieba, czyli innymi słowy pochodzi spoza ziemi. Najgorsza bieda, że nie wiadomo, co to właściwie jest. Spadło tego, sądząc po ilości znalezisk, sporo. Należy bowiem przypuszczać, że znaczna ich część wbiła się w miękki grunt lub spoczywa w miejscach, gdzie ludzie rzadko się pojawiają. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że niektóre obszary naszego globu naszpikowane są dość gęsto graktytami. Niewykluczone, że jeden z nich... Pan sądzi, przerwał major, że jeden wpadł nam do pojemnika. To zupełnie możliwe, ale stąd wynika, że są to jakieś zarodniki, nasiona jakby, które na ziemi rozwijają się w istoty. Otóż to właśnie. A więc rodzaj utajonej inwazji. Niebezpieczeństwo dla ludzkości.
Na takie wnioski jeszcze cokolwiek jest za wcześnie, ale niech pan pomyśli. Graktyt, zarodnik rozwija się. Skąd czerpie materię? Oczywiście z gleby, na którą padnie. To jest logiczne przypuszczenie, jeśli przyjmiemy, że zasianie graktytami Ziemi nastąpiło zgodnie z góry ustalonym planem. Dlaczego jednak ten graktyt, który mamy przed sobą, jak i wiele innych, o których wiem, że od dłuższego czasu leżą w szufladzie mojego biurka, niezmienione, nie rozwijają się w kosmicznego potwora, czy też, jeśli pan woli, istotę inteligentną? To nie jest inwazja, majorze. To jest, wydaje mi się, genialna i dalekowzroczna polityka jakiejś mądrej kosmicznej rasy istot. Do rozwoju zarodnika potrzebne jest promieniowanie. Może nawet właśnie promieniowanie strontu, ale to nieistotne. Czy rozumie pan już, co mam na myśli? No, chyba tak. A poza tym łatwo się przekonać, czy pańskie przypuszczenia są słuszne. Można otworzyć pokrywę. Albo włożyć ten oto graktyt do innego pojemnika. Mam jeszcze jeden ze strontem. Powoli, majorze. Nie wiemy jeszcze, co zrobić z tym stworem. Nie wiemy nawet, czy istnieje on poza naszą wyobraźnią. Ależ tam na pewno ktoś jest. To musi być organizm oparty na tkance krzemowej, skoro powstaje z gleby. Może, ale niekoniecznie. Może po prostu posiada zdolność przemiany pierwiastków chemicznych. I wie pan, co myślę? Że nie ma pan już tego strontu. Ściśle mówiąc, on go panu pożarł. Dlatego nie wolno go stamtąd wypuścić, bo nie wiadomo, czy potrafimy sobie z nim poradzić na wolności. W tej chwili do pokoju, w którym rozmawiali, wpadł bez pukania wartownik. Panie majorze, to wyłazi z pojemnika. Podbiegli do ekranu telewizyjnego. Betonowy krąg unosił się powoli. Brunatna masa sprawiająca wrażenie czegoś śliskiego wypełniła powstałą szparę, uformowała się w giętką, długą mackę na kształt pijawki. Pokrywa unosiła się coraz wyżej. Coraz więcej oślizłego ciała wydostawało się na zewnątrz. Stali jak zahipnotyzowani, wpatrzeni w ekran. Pierwszy odzyskał głos major. Bateria rakiet na stanowiska. Trzymać go na celu. Reszta do schronu. Żołnierze rozbiegli się na stanowiska. Braid został sam z majorem. Pan chce użyć głowicy atomowej? Zapytał. Oczywiście. Nie wiadomo, jaką to bydlę ma odporność. Czy pan doprawdy nie rozumie jeszcze niczego? Myśli pan, że nie można tak traktować rozumnej istoty? Nie mamy pewności, czy to rzeczywiście istota rozumna. Nie o to mi chodzi. I skąd panu przyszło do głowy? Przecież to wy szykujecie głowice atomowe głównie przeciw istotom rozumnym, o wiele nam bliższym niż ta.
Oczywiście, że trzeba ją zniszczyć i to natychmiast, bo pojawiła się nie w porę. Jej współżycie na jednym globie z ludźmi jest niemożliwe. Ale zniszczyć ją trzeba innym sposobem. Braid mówił szybko, jakby chciał wyrzucić z siebie wszystkie słowa naraz. One, te istoty, miały się rozwinąć o wiele później, rozumie pan? Sugerowałem już to panu, ale pan nie uchwycił moich przypuszczeń. One miały zagospodarować ziemię, gdy promieniowanie na jej powierzchni przekroczy natężenie, przy którym jeszcze istnieć może białko węglowe. Ci, którzy posiali to nowe życie na naszej planecie, musieli się orientować, ku czemu zmierza nasza cywilizacja. Może nie tylko na naszej Ziemi zasiali nowe życie, mogące wegetować w warunkach silnej radiacji. Graktyty są jakby nastawione na pewne określone natężenia promieniowania, przy których zaczynają się rozwijać. Pewna ich część nie rozwinie się nigdy, ale te, co trafią na planetę, którą wstrząśnie kataklizm atomowy, zaludnią ją takimi stworami. Ogromna, wielokształtna masa wypełzła prawie całkowicie spod betonowej pokrywy. Wijąc się jak ameba, zmieniając kształty, poczęła się posuwać po trawiastym gruncie. Kamera filmowała, terkotała bez przerwy. Major powiększył obraz na ekranie. Wśród zwałów galaretowatego cielska nie sposób było jednak dopatrzyć się jakichkolwiek szczegółów. Stwór nie posiadał żadnych wyodrębnionych organów zewnętrznych. Odwołuję pogotowie baterii rakietowej, krzyknął do mikrofonu major. Przygotować działo przeciwpancerne i miotacze ognia. Pierwszy na ziemi przedstawiciel rasy graktydów pełzał po łące, rozpłaszczywszy się na przestrzeni kilkuset stóp kwadratowych. Na własną zgubę, gdyż ułatwiał w ten sposób celowanie. Cel, obiekt pełzający, powiedział major głosem lekko drżącym. Pociskiem TX-85. Przerwał, milczał przez chwilę, wreszcie zupełnie już cicho, jakby z rezygnacją powiedział. Ognia. W miejscu, gdzie przed chwilą pełzał Graktyda, wystrzelił w górę kłąb burej masy zmieszanej z ziemią i kamieniami. Miotacze ognia. Jasnożółte płomienie strzeliły wokół miejsca eksplozji, obejmując wszystko spopielającym żarem. Koniec, powiedział major, ocierając pot z czoła i rozpinając kołnierzyk munduru. Stali obaj z oczami wbitymi w ziemię. Pierwszy odezwał się Braid. Nie przewidzieli tego. Nie przewidzieli takiej koncentracji izotopów. Ale to dla nich nie ma znaczenia. Być może mieści się to w błędzie planowania, a my, nieświadomie, w obłędnym dążeniu do samounicestwienia. Miał pan rację. Trudno to nazwać inwazją, powiedział major. Oni nie zamierzają nikogo niszczyć. Czekają, aż załatwimy to między sobą. Tak, im się nie spieszy. Spojrzeli niemal równocześnie na dopalające się szczątki. Braid bezwiednie ściskał w dłoni mały, brudnofioletowy kamyk. Płomienie przygasły. Ziemia dymiła jeszcze.